Więc krótko, co pan robił przed internowaniem? Oczywiście chodzi nam o działalność związaną z Solidarnością, rozumiem.
Znaczy całą działalność, co bezpośrednio przed internowaniem.
No tak, powiedzmy ten rok przed internowaniem, chodzi o okres Solidarności.
Więc w Solidarności ja dużo, bardzo dużo jeździłem. Początkowy okres kilku miesięcy spędziłem głównie w Wałbrzychu, gdzie współorganizowałem Solidarność. To było bardzo ciekawe doświadczenie, bo jeździłem po różnych przedsiębiorstwach, zakładach pracy, wchodziłem w konflikty. To było niezwykle ciekawe. Potem po pewnym czasie już jak gdyby wróciłem do Warszawy. W dalszym ciągu miałem kontakt z Wałbrzychem. W ramach Wszechnicy Robotniczej jeździłem po całej Polsce z różnymi wykładami, spotkaniami, rozmowami, a także od mniej więcej kwietnia, marca byłem wspólnie z Adamem Michnikiem doradcą w Hucie imienia Lenina, w Nowej Hucie w Krakowie.
Mhm. Kiedy został pan internowany, okoliczności internowania i przewiezienia do Białołęki?
Znaczy to ja wtedy wróciłem z takiego dosyć męczącego wyjazdu na południu Polski od Rzeszowa do Bielska Białej. Wróciłem, byłem dosyć zmęczony. Jeszcze mieliśmy zebranie, myśmy zakładali wtedy kluby Samorządnej Rzeczpospolitej. Mieliśmy zebranie, które nie mogło się odbyć w USK Kuronia, bo tam SB nie dopuszczało, było się w Mazowszu na Mokotowskiej. Mieszkałem wtedy na Szwoleżerzu. Wróciłem do domu i kiedy wyłączono, było kilku znajomych, kiedy wyłączono telefon, poszedłem do innych znajomych, żeby powiedzieć, że do nich przyjdę i kiedy wróciłem, to już mnie zatrzymali i zostałem przewieziony razem z żoną na Wilczą, a z Wilczej już do Białołęki.
Mhm. Czy zachowywali się agresywnie, brutalnie? To były
Znaczy ja próbowałem uciec, więc troszkę mnie poturbowali, ale nie zachowali się agresywnie, zachowali się ostro, ale nie agresywnie.
A czy mógłby pan jednak przybliżyć sam ten?
No ja zacząłem, znaczy, ponieważ ja zacząłem uciekać, ponieważ ja zorientowałem się, że oni są w domu, zacząłem uciekać, próbowali mnie złapać, złapali mnie w pewnym momencie jeszcze próbowałem uciec do znajomych, wszedłem na chwilę do znajomych, ale oni zaczęli tam wybijać drzwi. No i kiedy mnie zaczęli prowadzić na dół, to ja powiedziałem, że chcę się jeszcze zobaczyć z żoną i wtedy zaczęła się jakaś taka szamotanina, ale Nie, znaczy nie bili mnie, tylko w takiej tej szamotaniny, no, byłem lekko pognieciony przez czterech czy tam trzech dużych mężczyzn.
O, to były raczej te trójki, tak? To znaczy dwóch nie.
I to nie pamiętam tego, ale dwójka albo trójka, czwórka, nie pamiętam dokładnie. Nie, na pewno więcej na pewno niż dwóch było, trzech albo czterech.
Teraz jakby mógł pan jeszcze opowiedzieć, jaka była sytuacja w Komendzie na Wilczej, czy pan się już zorientował wtedy, że to jest akcja na jakąś większą skalę, a nie wobec pana tylko?
No tak, bo na Wilczej było bardzo dużo osób. To kilkadziesiąt. W pewnym momencie wprowadzono Adama Michnika, wprowadzono też Halinę Mikołajskiej, której towarzyszył jej mąż, to Marian Brandys, i było tam mnóstwo różnych znajomych i czekaliśmy mniej więcej tak gdzieś do rana. To było ciemno jeszcze, czwarta, piąta, szósta, było ciemno i wtedy wsadzili nas do suk, do pełnych suk i wywieźli na Białołękę.
<clears throat> Jakie pierwsze wrażenie w Białołęce i jak tam panów rozmieszczono?
No w Białołęce na początku byliśmy na tym oddziale wewnętrznym, w tych dużych blokach więziennych, gdzie było nas chyba po 10 w celi, ale to dokładnie nie pamiętam, może 8 w celi, na piętrowych łóżkach, chyba nawet dwupiętrowych. I to były jakieś takie 2 dni, ja głównie spałem. Znaczy ja byłem nieźle przygotowany, bo jak udało mi się wejść do domu, to miałem i kapcie i takie wszystkie elementy takiego właśnie, to co z doświadczenia wiedziałem, że przyda się w areszcie. I głównie spałem. Potem nas wyprowadzili i to było bardzo, tego dosyć groźnie wyglądało, bo stały takie szpalery na każdym, to było chyba drugie piętro, na każdym piętrze stali zomowcy z psami i to wyglądało bardzo, znaczy to wyglądało dosyć groźnie, ale mnie to raczej śmieszyło. Ja nie czułem grozy sytuacji, chociaż idący za mną Bartoszewski powiedział, że prowadzą nas na rozwałkę. I też przechodziliśmy tutaj też w takim szpalerze, jak wyszliśmy z budynku, szpaler z przygotowaną bronią, z psami i wprowadzili nas do baraku. To był ten oddział zewnętrzny, w którym była ta Białołęka, no, ta ogólna Białołęka właściwa, której potem spędziliśmy bo kilka miesięcy, dobrze kilka miesięcy.
W jakiej pan był celi i czy pan pamięta nazwiska kolegów?
Tak, na początku, no wszystkich może nie pamiętam, ale na początku byliśmy wszyscy w jednym baraku. W celi byłem wspólnie chyba z... Na pewno był Marcin Przybyłowicz, był To był Piotr Wierzbicki, Stefan Melak, no dwóch już nie żyje z nich. Był ktoś z telewizji, ktoś, kto był później to we władzach telewizji, ale w tej chwili nie pamiętam jego nazwiska.
Dworak?
Kto?
Dworak?
Nie, na pewno nie Dworak. I no chyba tak, to mniej więcej taki był skład celi. Myśmy, znaczy tam było, ciągle był problem braku papierosów, ale jakieś tam papierosy nam to dostarczono, takie długie, które trzeba było ciąć. I znaczy to było tak, że ponieważ siedzieliśmy między swoimi, to była zupełnie inna atmosfera niż w więzieniu oczywiście. Natomiast no, było to w ten wstrząsający moment, w którym z tych kukuruźników, z tych głośników więziennych przyszła informacja o kopalni Wujek. No i był taki moment, nasz pierwszy moment tuż przed świętami, kiedy zezwolono na przyjście księży i odbyła się msza. To był taki bardzo podniosły moment. Widziałem, że niektórzy się to uważali, że kilka dni potrwa, że niektórzy byli to załamani. Przy czym od początku no, atmosfera była taka, że był pewien luz, znaczy co pewien czas można było przejść z celi do celi, cele były tam godzinę, cele były otwarte, także z jednej strony była taka groza zewnętrzna, z drugiej strony był taki luz, w którym mogliśmy się spotykać. Wychodziliśmy razem na spacery, no to dla więzienia jest to nietypowe, także ja nie odczuwałem tego jako coś męczącego, ale wiem, że koledzy, którzy pierwszy raz siedzieli, to dla nich to był to szok. Po mniej więcej 2-3 tygodniach, chyba, znaczy albo pod koniec grudnia, może na początku stycznia, ogłosili, że część z nas będzie przeniesiona do drugiego baraku. Myśmy się porozumieli pomiędzy celami i zdecydowaliśmy się, że my się zgłosimy na to przeniesienie do drugiego baraku i od tego momentu przenieśli nas, mieszkaliśmy w drugim baraku.
To kiedy był pan w Białołęce?
I wtedy w tym drugim baraku to był skład taki stały, potem okazał się być stałym składem najbardziej stabilnym, bo nas, myśmy najdłużej, wszyscy, całą szóstką najdłużej siedzieli. Tam był, wtedy siedział Witek Nagórski, też już nie, to nieżyjący, zginął w wypadku. Był Marcin Przybyłowicz, Jarek Guzy, Marek Nowicki. Marek Nowicki to ten, który później zajmował się prawami człowieka. I potem, kiedy Jarka Guzego chyba wypuszczono, ale ten to jeszcze był Marek Borowik, przyszedł do nas ten Marek Borowik. Także nasz skład był bardzo stabilny i taki, byliśmy taką celą, w pewnym momencie taką celą trochę senioralną, bym powiedział.
Do kiedy pan był w Białołęce?
Białołęce mniej więcej do końca sierpnia, znaczy do początku września naprawdę, kiedy w okolicy 31 sierpnia złapali Zbyszka Romaszewskiego, to i wtedy już zresztą właściwie obóz w Białołęce już wtedy praktycznie, znaczy nie tyle nie istniał, to się odnowił, dlatego że w pewnym momencie, gdzieś pod koniec lipca, większość, początku sierpnia może, większość obozu została przewieziona. No myśmy nie wiedzieli gdzie, ale koledzy byli przewiezieni do Załęża głównie. I zostaliśmy około 10 osób, wśród których byli milicjanci ze Związku Zawodowego Pracowników, znaczy Związku Zawodowego Funkcjonariuszy Milicji. Był też Konrad Bieliński, to Paweł Mikłasz, Krzysztof Wolicki i to było wyraźnie taka, znaczy tak, ci, którzy zostawili, to już myśmy czuli, że my jesteśmy zostawieni, dlatego że mamy mieć jakieś sprawy sądowe. Znaczy, że mam mieć oskarżenie, które zresztą nade mną i tak wisiało, dlatego że myśmy mieli od 79 roku, kiedy nas zatrzymali i aresztowali i potem wypuścili, mieliśmy zarzut w związku z działalnością KOR-owską. Podobnie chyba miał Konrad Bieliński. I po demonstracjach 31 sierpnia i wtedy w tym czasie złapano Zbyszka Romaszewskiego, mniej więcej 2-3 września, kiedy zaczęto przywozić, znaczy wprowadzać nowych to zatrzymanych na Białołękę. Zresztą no, muszę powiedzieć, że to było o tyle ciekawe, że tam wtedy to zobaczyłem z pewnym zdziwieniem to Garsteckiego, który uchodził, okazuje się słusznie, za agenta SB i Bernarda, czyli Bolesława Tejkowskiego. Także wyraźnie ten SB zdecydował się, że środowisko będzie bardzo mocno, mocno penetrowane z jednej strony przez Tejkowskiego, z drugiej przez Garsteckiego. I gdzieś 3 bodajże września to zawołali mnie z tak zwanym z rzeczami, czyli musiałem się spakować. Zawieźli mnie do prokuratury na Nowowiejskiej i tam prokurator Kubala dał mi sankcje w związku z wznowieniem, jak gdyby wznowieniem sprawy i pojechałem na Mokotów.
Mhm. Jaki był stosunek do panów wzajemny, zresztą służby więziennej? Czy pan pamięta nazwiska klawiszy, komendantów?
Czy pamiętam nazwisko jednego, Janiszewskiego, który był chyba szefem ochrony, który był dosyć złośliwy i ostry i wywoływał różnego typu konflikty. Natomiast no, to sytuacja była taka, to powiedziałbym, no, że to może nie należy o tym opowiadać, ale myśmy mieli bardzo dobre warunki, myśmy mieli paczki, myśmy mieli znaczy w pewnym momencie w kwietniu cele były całkowicie, całkowicie otwarte. Byliśmy wśród swoich, no to jest na więzieniu bycie wśród swoich jest pewnym luksusem, no, bycie wśród swoich kolegów jest to luksusem. Także myśmy byli bogaci, i wszyscy, ponieważ robiono jakąś taką, różne kafeterie, różne tam stempelki, ten znaczki, to niektórzy klawisze byli przekupywani za znaczki, bo lubili zbierać znaczki, inni byli przekupywani za paczkę sardynek. Także tam był ten poza, no były konflikty oczywiście, ale no, jak na więzienie było to bardzo, bardzo łagodne i to jest spokojne więzienie. Także to raczej przypominało ten obóz, rzeczywiście obóz internowania wojska wojennego niż prawdziwe więzienie.
Coś tu. O co się chyba panowie staraliście, tak? Bo na początku to chyba w areszcie śledczym były inne warunki.
Znaczy od początku było, znaczy nie no, to nie ma porównania z więzieniem, no, z aresztem śledczym właśnie, ale tutaj myśmy siedzieli ten od początku.
Trzeba było.
W więzieniu było charakterystyczne to, że klawisze zwracają się do osadzonego, do tego per wy bądź per ty. Natomiast tu oni musieli mówić per pan, to dla nich był pewien szok i to tworzyło zupełnie innego typu stosunki. No w więzieniu nie ma formy pan, może nie wiem jak teraz jest, ale nie ma formy pan, to była forma wy, no, która najczęściej była zamieniana na ty, a tu myśmy byli panami. No, on był także...
Ale to znaczy musieli, czyli taki był rozkaz dla nich z góry, czy panowie to jakoś donosiliście?
Tak. Nie. To był chyba, znaczy to był chyba nakaz odgórny, dlatego że oni ten od początku tego przestrzegali.
Jak jeszcze, jak władze traktowały panów? Czy były jakieś próby i z waszej strony odwołań, czy pisania do Kiszczaka, czy oni tu przysyłali też jakąś komisję? Słyszałam, była partyjna, która się interesowała tym,
Czy partyjna, to nie wiem, był jakiś taki, był jakiś taki, ten, no tego nie pamiętam, czy była komisja sejmowa, natomiast tak było, tak, przede wszystkim tak, no był ten jakiś punkt, taki punkt dowodzenia MSW, SB, gdzie co pewien czas wzywali kogoś.
sejmowa.
No zasadą, znaczy myśmy chcieli wprowadzić zasadę, że na te przesłuchania się nie chodzi, że na przesłuchanie chodzi się tylko wtedy, kiedy się ma formalne wezwanie w charakterze świadka bądź w charakterze podejrzanego, ale jednak niektórzy koledzy chodzili, no podpisywali, niektórzy podpisywali ten tak zwane to lojalki. Natomiast jeżeli były kontrole, no, to były kontrole z Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Specjalnie nic nie wnosiły, natomiast no, przywozili paczki, co było ważne. I ten w styczniu bodajże odwiedził nas to prymas Glemp. Potem no, mieliśmy stałą opiekę duszpasterską. Regularnie przyjeżdżało czterech księży, obecnie to biskup Dębowski, ojciec Stanisław Opiela, jezuita, i ojciec Jacek Sali, dominikanin, którzy przywozili grypsy, z którymi się kontaktowaliśmy, dowiadywaliśmy się, co się dzieje na wolności.
Właśnie, jaka była rola Kościoła w Białołęce?
No, znaczy tych trzech, właściwie czterech, bo jeszcze był ksiądz, ten też jezuita, który chyba potem wystąpił z klasztoru Andrzej Zakrzewski. Oni odgrywali bardzo istotną rolę. Znaczy oni, a jeszcze był, oczywiście jeszcze był ksiądz, to ksiądz Sikorski, bardzo piękna postać. Także i to oni odgrywali bardzo istotną rolę. Przede wszystkim tak, był oddział zamknięty, na którym siedzieli to między innymi Jacek Kuroń, po pewnym czasie przenieśli tam Adama Michnika, tam był Heniek Wujec, był to Janusz Onyszkiewicz, Janek Królewski. Także to był, dzięki temu mieliśmy z nimi kontakt, dzięki księżom. Oni też brali i przywozili to i przywozili grypsy i przede wszystkim mieliśmy informacje, co się dzieje. To był wszystko, cała piątka była na bardzo wysokim poziomie intelektualnym, także to jeszcze dodatkowo dochodziły niezwykle interesujące rozmowy. Poza tym, że mieli, no szczególnie ojciec Opiela miał ten kazania no bardzo głębokie.
Tak. Opór, śpiewy, głodówki, walenie o drzwi.
Co pewien czas były jakieś głodówki, ale one nie były specjalnie poważne, dlatego że jak się, znaczy głodówka, w której jedzenie jest w celi, nie jest głodówką poważną, którą można poważnie traktować. To normalnie w więzieniu, jak ktoś ogłasza głodówkę, to cela jego się opróżnia, on siedzi bez niczego. Także tego, znaczy mieliśmy, jak pamiętam, że kiedyś poturbowali czy pobili Grzegorza Pałkę, który siedział na oddziale wewnętrznym, tam razem z tymi członkami Komisji Krajowej i innymi groźnymi internowanymi, to wtedy mieliśmy jakąś 48-godzinną tą głodówkę. No 48-godzinna głodówka nie jest prawdziwą głodówką tak naprawdę, bo to się wstrzymuje od jedzenia tej dwóch kolacji i dwóch śniadań, także to nie...
Samorząd, samokształcenie, czy panowie podjęliście?
To było no, od początku, tak, od początku były różnego typu wykłady. Każdy, kto coś chciał i każdy, kto chciał przyjść, to były różnego typu wykłady. Gdzieś tak, myślę, w kwietniu przywieźli jakiegoś młodego człowieka, który przedstawił się z trzeciej lekcji trzeciej klasy, bo go wzięli i przywieźli go na internet. Był to Robert Kozak, późniejszy korespondent BBC. I tutaj Stefan Starczewski, który miał zawsze skłonności pedagogiczne, postanowił robić jemu lekcje czy wykłady tego i każdy z nas tam coś mu wykładał, ale potem rzeczywiście spotykaliśmy się na różnego typu dyskusjach, to prelekcjach, co ktoś umiał, czy wiedział, czy uważał, że warto to przekazać, to wtedy to było. I potem przychodziło 20, 30, 40 osób, w zależności od tematu. Także to było bardzo ciekawe i to było takie to powodowało, że że było takie bogate życie wewnętrzne, no, mieliśmy tam w Białołęce.
Mhm. Czy były wydawane jakieś gazety, czy był jakiś punkt wydawniczy?
Podaj dalej, o ile pamiętam, było rzeczywiście Podaj dalej, ponieważ myśmy od pewnego momentu mieli już radioodbiorniki, mieliśmy także aparaty fotograficzne, także jest tam dokumentacja fotograficzna jest chyba dosyć bogata.
Tak.
No i radioodbiorniki, było takie pismo Podaj dalej, które się to przenosiło właściwie z celi do celi, tam była jakaś grupa redakcyjna, coś niekiedy ktoś coś pisał. Było to małe, było to stosunkowo małe, więc tam nie można było tam pisać to większych tekstów. Niemniej coś takiego było. Potem no to było, tam było tak, tam myśmy mieli w pewnym momencie mnóstwo książek, także można było się uczyć, czytać.
Rozwijać. Mhm. Kondycja fizyczna, sport, czy pan jakiś?
Sport. Koledzy grali w siatkówce, a nieżyjący już Henryk Bąk, to późniejszy wicemarszałek Sejmu w roku 91, odbywał nieustanne biegi do Lwowa, znaczy biegał
Mhm.
biegał nieustannie do Lwowa. Poza tym ten Antoni Zambrowski o godzinie 12, ale to było po drugiej stronie, ja nie siedziałem, potem odprawiał te godzinki. Ja w pewnym momencie byłem zdziwiony, bo nagle słyszę głos Władysława Gomułki i myślałem, że jakąś audycję puszczają starą, okazało się, że to właśnie Antoni Zambrowski odprawia godzinki około godziny 12, kiedy byliśmy na spacerze.
Mhm. No, a jak wyglądała codzienność w celi w więzieniu? Rozkład dnia, obyczaje, jakiś niepisany kodeks postępowania? No już właściwie dużo pan na ten temat powiedział, ale może jeszcze.
No to było tak, no, w naszej celi, która była właśnie, jak mówiłem, celą bardzo, bardzo, bardzo stabilną, no, rano robiliśmy razem śniadanie, gdzieś tak koło godziny 9, 10, bo to też była różnica z więzieniem, szczególnie więzieniem śledczym, gdzie nie można było leżeć na łóżkach, to można było leżeć cały dzień, na łóżkach, także, ale należało narzucać pewną dyscyplinę, więc w związku z tym rano robiliśmy wspólnie śniadanie. Potem staraliśmy się zamykać cele, żeby każdy mógł czytać, czy uczyć się, czy coś robić, nie wpuszczaliśmy innych. Potem był spacer. No, popołudnie było bardziej, to było bardziej towarzyskie. No, trzeba powiedzieć prawdę, że niekiedy w niektórych celach było wiadro, które normalnie w więzieniu służy do tego, żeby była kawa do picia. No tam zatrzymaliśmy wodę z różnymi słodkimi rzeczami, która ta woda fermentowała i tworzyła zacier, który był dosyć obrzydliwy, ale niekiedy korzystaliśmy z tego zacieru. Zresztą alkohol też dostawaliśmy w puszkach To z wolności. W pewnym momencie ktoś, bodajże Paweł Tomikłasz, no postać dosyć dziwna, ale udało mu się skonstruować rurkę, którą przepuścił, w związku z tym był już alkohol prawdziwy, a nie tylko ten obrzydliwy bimber, ale to nie było tak, żeby to było częste, no, co pewien czas, ale wywołało to pewien niepokój, to milicjantów i Wiktor Mikusiński, który był w swoim czasie szefem Związku Zawodowego Funkcjonariuszy to milicji, zaproponował, że zrobi rewizję we wszystkich celach i ten zlikwiduje te zaciery, ale nie spotkało się z pełnym entuzjazmem. Zresztą argumentował dosyć rozsądnie, dlatego że argumentował, że jeżeli ktoś się upije, no to jeżeli zrobią zdjęcia, no to będzie dosyć kompromitujące. Ale na szczęście nic takiego się nie stało, chyba nikt nie był pijany, w każdym razie przynajmniej nikogo nie złapali na pijaństwie. Także nie była to codzienność, to trzeba dodać. No i myśmy to wieczorem mniej więcej, jak już był, to zamykano cele, to na ogół graliśmy w brydża. Graliśmy po 2-3 godziny w brydża, ja wtedy się bardzo intensywnie to uczyłem brydża, niestety potem tej wiedzy niespecjalnie już na wolności wykorzystałem.
Jeszcze mnie interesuje kontakt ze światem zewnętrznym, to rozumiem, że przez księży, grypsy i tak dalej, ale czy była właśnie, ale jeszcze chodzi mi też o to, czy były jakieś wysyłane informacje, a może nawet całe artykuły do prasy zachodniej, czy do RWE?
Księży, no i były widzenia. Były widzenia regularne. No tak, znaczy ja nawet napisałem kilka tekstów. Ten przekazywaliśmy głównie przez księży, niekiedy na widzeniach. No i dotrzymywaliśmy grypsy z wolności, to było też regularne. Przekazywaliśmy informacje. No, dostaliśmy w pewnym momencie, to było chyba staraniem Małgorzaty Niezabitowskiej właśnie ten aparat fotograficzny i robiliśmy dokumentację fotograficzną, która jest dosyć, jak mówiłem, która jest chyba dosyć bogata, to z Białołęki, także mieliśmy takie pełne poczucie kontaktów z wolnością, że są niekiedy kogoś wypuszczano na przepustkę, ten rzadko zdarzały się wypadki, żeby ktoś z przepustki uciekł, więc ci ludzie wracali też, przekazywali informacje z wolności, na przykład Marek Miecznikowski został wypuszczony w okolicy 1 maja i obserwował 3 maja, jak to pałowanie, to i bicie i powiedziałbym z pewną wyraźną ulgą wrócił do tego na internę, że bo gdyby był na wolności, musiałby w tym uczestniczyć. Zresztą potem jak wyszedł, to oczywiście uczestniczył. Także mieliśmy kontakt, mieliśmy, powiedziałbym, w miarę pełny.
Jaka była ocena sytuacji politycznej przez panów? Czy raczej, że Solidarność została rozgromiona, czy właśnie wprost przeciwnie, komuna jest słaba i właśnie to przez takie agonalne ruchy?
Znaczy to trudno mi jest ocenić całość, nawet trudno mi odtworzyć to moje myślenie, ale To no, jeżeli można coś uogólnić, to niewątpliwie wierzyliśmy w to, że to są podrygi. I w każdym powiedziałbym, że ci, którzy byli bardziej doświadczeni, którzy mieli przejście przez więzienie, to myśmy pokazywali tym, którzy mniej byli doświadczeni właśnie, że fakt, że jesteśmy w takich warunkach no, stosunkowo dobrych, świadczy o pewnej słabości, świadczy o tym, że władza nie zamyka drogi, bo się boi zamknąć drogę tego, bo gdyby to był prawdziwy, powiedziałbym, gdyby to był prawdziwy zamach stanu, to pierwszego dnia powinien nas rozwalić, tak jak to jest normalnie w zamachach stanu, że przywódców się rozwala, żeby ich nie było. Także ja, znaczy o ile mogę w ogóle odtworzyć, jeżeli w ogóle jest możliwe odtworzenie ówczesnego myślenia, byłem przekonany, że w pewnym momencie to się musi załamać, ale oczywiście to nie jest takie proste, znaczy tu się toczy ciągłe dyskusje, ludzie zmieniają swoje opinie, jedni jednego dnia twierdzą, że wszystko jest na najlepszej drodze, drugiego dnia są pesymiści i ten byli, znaczy oczywiście na sposób naturalny nastąpił podział na radykałów, którzy uważają, że to trzeba nieomal, żeby to nieomalże jest ważne, nieomalże to występować zbrojnie. Zresztą Jacek Kuroń w pierwszym swoim tekście z więzienia coś takiego napisał, no, ten, co było zaprzeczeniem tego, co on przedtem myślał. Także tu pewne pogubienie, ale ja bym powiedział, że raczej ogólnie atmosfera była taka, że to nie jest wojna przegrana, że jest przegrana bitwa, ale nie jest przegrana wojna.
Mhm. No, czy panowie wierzyli w ten argument generała Jaruzelskiego, że to jest jakby ochrona przed interwencją radziecką kraju?
No to znaczy, <clears throat> chyba nikt nie wierzył w to, natomiast to można, znaczy to, co ja mogę być może otworzyć swoje rozumowanie, że niezależnie od tego, czy była to ochrona przed interwencją radziecką, czy nie, dlatego że gdybyśmy rozpoczęli przygotowanie do wolnych wyborów i wystąpili wspólnie z Jaruzelskim z Paktu Warszawskiego, to niewątpliwie byłaby interwencja sowiecka, niezależnie od tego, od kosztów. Natomiast to, co jak ja wówczas mówiłem, to mówiłem, że winą Jaruzelskiego nie jest nie tyle stan wojenny, który jest sam w sobie jest obrzydliwością, tylko fakt, że nie chciał współpracować, że władze nie chciały współpracować z Solidarnością. Że od początku były nastawione na obalenie Solidarności, a nie na współpracę, nie na tworzenie czegoś wspólnego. Natomiast no, myśmy mieli za mało danych, żeby mówić, że to była ochrona przed, czy nie, nie ochrona przed interwencją, interwencją sowiecką i ogólnie przeważało takie lekceważenie dla władzy, znaczy ilość karykatur Jaruzelskiego, Tego porównywanie go do, powiedziałbym, z dzisiejszej perspektywy niesprawiedliwe do Pinocheta, to chociażby przez ciemne generalskie okulary i generalskie szlify, to no było powszechne, czyli powszechne było, powiedziałbym, to na pewno powszechne było takie lekceważenie dla tej władzy, nawet nie powiedziałbym nienawiść, chociaż być może w pewnych momentach była to nienawiść, ale takie lekceważenie dla tej władzy, która niezależnie od sprawnego przeprowadzenia stanu wojennego wydawała się i była rzeczywiście bardzo nieudolna.
Mhm. No i ostatnie pytanie, czy warto było się angażować w opozycję?
To znaczy, to, jeżeli chodzi o opozycję, to najpiękniejsze lata mojego życia, to najciekawsze, co w życiu robiłem. Opozycja korowska to no, okres niewątpliwie, gdybym miał powiedzieć, jaki był najważniejszy okres mojego życia, to był okres ten kilkuletni okres to działalności w KOR-ze, bo wówczas udawało się przekroczyć bariery środowiskowe, udawało się dotrzeć do ludzi, których nigdy bez działalności opozycji bym poznał. To na prowincji, w Szczecinie, w Myszkowie, we Wrocławiu poznaliśmy wspaniałych ludzi i to, co jest warte w działalności opozycyjnej, moim zdaniem najważniejsze, to jest takie poczucie wspólnoty, takie poczucie zaufania, nawet jeżeli się kłóci, takie poczucie zaufania i wspólnoty. Te więzi, które się wytwarzały w działalności opozycyjnej, są nie do powtórzenia później, niestety, są nie do powtórzenia, aczkolwiek przyjaźnie, większość przyjaźni, nawet niezależnie od poglądów politycznych, zostaje, ale to poczucie więzi, poczucie wspólnoty jest tak pięknym uczuciem, że naprawdę każdemu bym radził.